Miejsce szczególne, miejsce, gdzie mieści się pomnik ofiar obławy augustowskiej. Jesteśmy na kolejnym walnym zebraniu członków Stowarzyszenia Odra Niemen. Jest nas bardzo dużo, jest nas tu blisko 150 osób, oddziałów Stowarzyszenia Odra Niemen jest 9, więc jest nas naprawdę dużo, to 400 członków, z czego znaczna ich część się pojawiła tutaj na walnym zebraniu.
Jestem z lubelskiego oddziału Odra Niemen. Prowadzę takie projekty jak Klub Polonijny i Rodacy Bohaterem. Stowarzyszenie Odra Niemen wybrałem dlatego, że jestem z Kresów, z miasta Wołkowysk na Białorusi i od wielu lat współpracowaliśmy jako oddział Wołkowysku Związku Polaków na Białorusi. I jak przyjechałem na studia do Polski, odnalazłem, że w Lublinie jest oddział i od razu dołączył się. Już w prawie 2 lata jestem w tym środowisku.
To jest po pierwsze największe walne zebranie członków, jakie do tej pory odbyło się w Stowarzyszeniu Odra Niemen, więc to jest już takie fajne wydarzenie. Reszta chyba jest typowa. Sporo gości, dużo fajnych wydarzeń integracyjnych, dużo historii, bardzo dużo dzieci. W tym roku blisko 30 przyszłych członków Stowarzyszenia Odra Niemen jest tutaj z nami.
Jestem Renata Dotienė, prezes Związku Polaków na Litwie Szylo Karczmie. Przyjechaliśmy na zaproszenie Odry Niemen i na zaproszenie właśnie oddziału lubelskiego. Nasza działalność polega na utrzymaniu polskości na naszych terenach, na właśnie przypatrywanie grobów, bo u nas jest groby polskich żołnierzy i właśnie, a najbardziej to chyba utrzymanie polskości. Tyle dużo Polaków w jednych miejscach chyba ostatni raz widziałam na studiach. I naprawdę każdy jest fantastyczny i z każdego regionu Polski, ale taka to jedna Polska, nawet nie czuję się, że ktoś jest gdzieś z Gdańska, ktoś jest gdzieś spod Lublina, także no niesamowici ludzie. I to, co robicie, to dla mnie jest, no nie wiem, też czasami pytam dlaczego, ale chyba to w każdym człowieku jest. Jak my robimy, jak wy robicie, ale wy robicie na dużo więcej. I dla nas, i dla Polaków, znaczy na Białorusi, na Ukrainie, także to
Spotykamy się, integrujemy się, poznajemy się, omawiamy plany na przyszłość, rozmawiamy o swoich problemach i dalszych działaniach.
Pomagamy na co dzień kombatantom, pomagamy teraz z pomocą na Ukrainie Polakom, tak? No i angażujemy się też w różne akcje upamiętniające historię Polski.
Świetna pogoda, jak widać, znakomite warunki, super atmosfera, fantastyczna ekipa, wszystko typowe.